Siemanko, siemanko. <clears throat> W dzisiejszym odcinku zaczynam z Robloxem. I chyba nawet mi tutaj coś mi się wydaje, że mi coś tu chyba nie działa. Czekajcie. I mi się chyba coś tutaj mi się zepsuło. Bo widzicie, ja gram na tablecie i mi się chyba... No co to za mucha lata tu? I mi się chyba rozładowała klawiatura. Tylko że ja właśnie nie wiem, jak ją... Nie wiem, jak ją naładować. A psy. No dobra, no to ten. Hello Gun. Hello Gun. Jeśli mogę powiedzieć, to ja bym dała golden za to. No Boże, muchy już mi się pojawiają w tym domu. I jakaś Eliza. O Jezu, muchy! Ja nigdy muchy prawie nie widziałam. Boże, jak to dawno już tych much nie było. Red Sir, no sorry, ale ci Hardblade'a za to nie dam. No, więc mogę ci za to zaoferować, to Goldena. Może mi, ja bym zaakceptowała, gdybyś mi tego Elitę za to. No wiesz co? No niech ci będzie, no. Jak chcesz. Tak czy nie w końcu? No kurde, nie gryź mnie mucho, no Jezu mi. No muchę. No Boże. No chyba cię coś... Nie, nara, XD. A mówiłam, że tutaj właśnie nie działa mi ta klawiatura. Spróbuję połączyć. Też nie działa. I obawiam się, że będę musiała niestety... Boże, no daj mi spokój, pizdo jedna. Nie, dobra, ja wychodzę z serwera, głupia u nas wszystko sobie, tylko jedno byś chciała.
Teraz mogę spróbować przełączyć na laptopa, ale nie wiem, czy to będzie. No, na razie jeszcze będę grała na tym, na tablecie. <clears throat> I no nie, nie, ja nie wytrzymam. Ta mucha gryzie jeszcze i niech ona. Idź stąd, mucho. No nie rozumiesz. Dobra. Mucho, idź stąd. Mucho, no! Sio. No idź! Ej, w ogóle dajcie znać w komentarzu, czy wam też się pojawiają już muchy. Bo u mnie jest taka wielka mucha, która mnie jeszcze gryzie, więc jakby takie jakby, no, ona się tak z dupy pojawiła. I nie wiem. Coś mi się tutaj. Czekajcie. Tu jeszcze raz <clears throat> wejdźmy. <clears throat> I skina zmienię. Się jeszcze na kompas zmienię, bo ogólnie to jeszcze wcześniej wam mówiłam, <clears throat> że się właśnie na kompa zmienię. <clears throat> Ale jeszcze nie wiem, bo ogólnie jakby wcześniej mówiłam, że no nie mogę, że jakby zresztą jeszcze nie wiem, co tam mówiłam, ale na pewno coś mówiłam o tym, że będę w ten grała właśnie. I tylko chciałam wam przypomnieć, że będę grała w części teraz Murder Mystery na moim kanale, niż Toca Boca, bo ktoś sobie tutaj oczywiście osądził, że ja kogoś kopiuję. No i dobra, weźmy sobie. <clears throat> Okej. Okay. Dobra, niech będzie tak. O. Dobra. To jest takie czarne. Zobaczymy.
Napiszcie w ogóle, czy chcecie, abym nagrywała w Robloxie. Na razie może to będę nagrywać, ale tego nie wiem. W ogóle. <clears throat> Bo już myślałam, że moja twarz się odbija, no ale to i tak nic tak by się odbija, bo i tak wiecie, <clears throat> że jak ja wyglądam. <clears throat> Tylko. <clears throat> O. Nie wiem, czy tutaj bardziej pasuje tego. Dobra, idź stąd. Kurde, bo włos mam na ekranie. <clears throat> Dodajesz do znajomych. Jak coś ja live robię na TikToku. Dodajesz do znajomych? <clears throat> Nie. Nie, nie, sorry. <clears throat> Znaczy na TikToku, no bo ja mam takie inne konto jeszcze założyłam wcześniej, to które miałam 500 chyba, albo nie wiem, ja tam miałam chyba z 1000, nie wiem. Mam od 507, więc ja właśnie chyba od 500 500 miałam. <clears throat> Ile masz lat? No bio, sprawdźcie. Dobra, let's go. Jak dołączyć? Znaczy dołączyć, no. Dołączyć to follow i dołączasz sobie. <clears throat> Tam masz napisane w bio też, a na live też zresztą jest napisane, a mój nick jest napisany na karteczce. Jak ktoś nie widzi, mogę tutaj zaraz przybliżyć. A, no. Proszę, tu już jest dobra. Przypominam, że jeszcze jak będziecie ten. <clears throat> Jak chcecie, mogę zadzwonić jeszcze do Katenki. To no, czekajcie. Dobra. A gdzie mnie chyba nie odbierze. No idź, mucho. Nie, nie odbierze, dobra. Słuchajcie, może później odbierze. A widzimy się, bo ja się idę wysmarkać. No w rundzie się, o, dobra. Jestem szeryfem, więc w tym czasie się wysmarkam. Chciałam przypomnieć tylko, że jestem ho, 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 ho. Chora. My aim so bad, ale serio. No wow, ja też to mam. Skąd masz taki pistolet? Wytradowałam się za coś, za te cukierki. Czy jak tam to było, tylko ja tego nie umiem nosić, dlatego to jakby oddałam. Idź Damianox, co tam? O, perła. Z Golden ci mogę dać, bo perła aż takie dużego nie ma. Znaczy, chodzi mi o to, że jakby <clears throat> perła ma nie ma znaczy takiego dużego jakby, wiecie, o co mi chodzi, że <clears throat> bo golden to tak jest, taki jest trochę rzadki, trochę nie. Znaczy, dobra, ja ci mogę coś tutaj dodać. Ci mogę dodać camo, Adurite. Jeśli chcesz, ci mogę dać. <clears throat> Dodajesz? Nie.
To jest w ogóle ten Damianox? O kurde. Aha, to jest taka baba. Też ma Dorita. Aha, ta perła to jakaś ładna nie jest. Ja miałam cały ten zestaw i jakoś mega mi to <clears throat> nie ten. Czekajcie, teraz się zatańczymy. A który masz level? 211. Zatańczysz? No, miałam zatańczyć. Mówiłam, że zatańczę. Czekajcie. Na live jeszcze później pokażę twarz. Tak, no zatańczę. No zaraz, zaraz. Czekajcie, widzimy się. Zatańczysz przy Arabic coś tam funk? No dobra, no. Tylko muszę sobie to wyszukać. <clears throat> Ja to chyba mam na dwulu. Więc jakby Arabic Funk. O, mam. Zaraz. Dobra, widzimy się. Coś takiego? No chyba to. Dobra. Dobra, nie wnikajcie, co słyszę. Siemanko. Dobra. Dobra, let's dance. Tylko jakie? O. Oj, to chyba to sobie podłączyłam. Dobra. Jak chcecie part 2, to piszcie. Na razie tylko jedno wam powiedzieć. Czyli bajo.